Cmentarz Żołnierzy Słowackich ulokowany na stokach Połoniny. Zginęli tutaj żołnierze słowaccy, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w czerwcu forsowali yy, linię Mołotowa. Oddział został ostrzelany z dwóch sowieckich bunkrów. Spoczęli tutaj też, yy, także polegli w bitwie trzeciego lipca czterdziestego pierwszego roku, roku pod Laskiem oraz ciężko ranni, którzy zmarli w szpitalach w Krośnie i w Sanoku. Ciekawostką jest to, iż po słowackim powstaniu narodowym słowaccy żołnierze walczyli w pierwszej armii czechosłowackiej utworzonej przy pomocy Z S S R. No, idziemy teraz zobaczyć ten cmentarz. Prawdę mówiąc, nigdy tu nie byłem, a przejeżdżałem tędy wiele razy. Trzeba się trochę wdrapać po schodach. Widać, że Słowacy odwiedzają to miejsce. Są wstążki w ich barwach narodowych. No i tak to wygląda.